Cześć. Zróbmy mały test. Ja zadaję pytania, a ty odpowiadasz, żadnego wkręcania. Ty sam wypełniasz je treścią. Po prostu chciałbym, żebyśmy coś sprawdzili. Może dowiesz się czegoś ciekawego. Ba, nawet jestem pewien, że coś cię zainspiruje. Pytanie numer 1. Czy chcesz więcej zarabiać? To jest proste. Tak lub nie. Pytanie numer 2. Czy można na rynku, na którym funkcjonujesz, w kraju, w którym najwięcej czasu spędzasz, zarabiać znacznie więcej niż to, ile zarabiasz? Pytanie numer 3. Czy chciałbyś mieć nielimitowane godziny pracy, to znaczy decydować, kiedy pracujesz? Pytanie numer 4. Czy chciałbyś mieć wolność geograficzną, czyli móc funkcjonować tak, żeby mieszkać tam, gdzie sobie życzysz? Pytanie numer 5. Czy lubisz się rozwijać, zmieniać, uczyć nowych rzeczy? Pytanie numer 6. Czy lubisz mieć kontrolę nad swoim życiem, zarówno osobistym i zawodowym, czyli sam wolisz decydować, chcesz być kowalem swojego losu? Pytanie numer 7. Czy jesteś ambitny? Myślisz w kategoriach dwóch czasowników być i mieć. A propos przyszłości, chciałbyś być kimś większym, mocniejszym, inteligentniejszym, mającym więcej pieniędzy, więcej możliwości, więcej wiedzy, więcej szczęścia, więcej sukcesu. Pytanie numer 9. Czy jesteś w stanie poradzić sobie w sytuacjach stresowych? Czy unikasz ich jak ognia? Czy też jesteś kimś, kto potrafi, nawet jak jest to trudne, z odwagą podejść do wyzwań? I pytanie numer 10. Czy wiesz, kim wobec tego powinieneś zostać? Bo jeżeli jeszcze nie, to ja Ci podpowiem. Powinieneś zostać przedsiębiorcą, jeżeli odpowiedziałeś pozytywnie na większość z tych pytań, które właśnie wymieniłem, ponieważ ten oto zawód gwarantuje Ci, że te rzeczy, które w tym krótkim teście okazało się afirmatywnie potwierdziłeś, staną się Twoją rzeczywistością, bo będziesz mógł zarabiać bez ograniczeń tyle, ile chcesz, bo będziesz mógł funkcjonować tam, gdzie chcesz, jeżeli chodzi o przestrzeń, bo będziesz mógł pracować kiedy chcesz, z ludźmi, z którymi chcesz i wspierać swoje określonego rodzaju cechy osobowościowe, bo przedsiębiorczość z całą pewnością taką jest, także bardzo konkretną wiedzą związaną z tym, w jaki sposób tym przedsiębiorcą się stać. A w tej wiedzy, tak się składa, specjalizuje się ja, przedsiębiorca, lider swojego rynku rozwoju osobistego w kraju, który od blisko 20 lat w 7 językach uczył ludzi na całym świecie, z ogromnym naciskiem na przedsiębiorców, tego, w jaki sposób zarządzać, robić marketing i rozwijać się pod kątem osobistym, co by osiągać sukces zawodowy oraz szczęście. Biznes to jest fascynujący temat i Ja spędzam minimum 1,5 roku z grupą systematycznie powiększającą się studentów na moich studiach podyplomowych MBA. Czas po to, żeby uczyć ich każdego z przejawów tego biznesu. Uczę ich tam zarządzania, przywództwa, marketingu, sprzedaży, HR-u, czyli zarządzania pracownikami oraz procesami, które są z tym związane, kompetencji społecznych, rachunkowości zarządczej, żeby budżety potrafili robić, perswazji i public speakingu. Razem spędzamy dobrze ponad pół tysiąca godzin, żeby poznać fundamenty sztuki robienia biznesu i ci ludzie, którzy już są przedsiębiorcami albo dopiero się nimi stają po takich studiach, zarabiają więcej pieniędzy, są nieporównywalnie skuteczniejsi, dlatego że kodyfikują swój biznes i zyskują dzięki rzetelnej, naukowej i bardzo praktycznej wiedzy możliwość robienia tego lepiej. Jeżeli Ty też byś tak chciał, to potrzebujesz bardzo silnej podstawy, potrzebujesz zrozumieć, na czym biznes polega. I ja bardzo chętnie Cię zaproszę wobec tego, jeśli jesteś tym zainteresowany, na szkolenie, które trwa 1 godzinę i w czasie którego będę przedstawiał Ci model związany z tym, co musisz wiedzieć po to, żeby przedsiębiorcą się stać. Ta godzina jest nie tylko wielką inspiracją, ale także pigułką bardzo konkretnej wiedzy z zakresu zarządzania, marketingu, sprzedaży i psychologii, która otworzy Ci oczy i poszerzy horyzonty na to, czego możesz się nauczyć i nade wszystko, jaką wiedzę powinieneś zdobyć po to, żeby przedsiębiorcą być. Nie oszukujmy się, wiedza jest złożona, a przedsiębiorczość jest trudna, dlatego że istnieje bardzo wiele zmiennych, które należy ze sobą fachowo połączyć po to, żeby móc w odpowiedni sposób dotrzeć do właściwej grupy docelowej i poprzez odpowiedni styl komunikacji, po przygotowaniu właściwego portfolio produktów przedstawić im wartość w formie produktów oraz usług, tak żeby sprzedając im za odpowiednią cenę zacząć generować zysk, który oczywiście będzie tym większy, im lepiej będziesz z rachunkowości przygotowany. Tych spraw jest wiele, na które trzeba zwrócić uwagę, ale zawsze jest pierwszy krok. I ten pierwszy krok jest czymś bardzo wartościowym dla każdego z Was, kto zarówno swoją przygodę z biznesem dopiero chce zacząć, kto już zaczął i tych, którzy są starymi wygami w biznesie, bo Wam gwarantuję, że jeszcze nie wykorzystałeś w pełni swojego potencjału i możesz znacznie więcej zyskać. Przedsiębiorczości w szkołach nie ma, ubolewam bardzo. Mój drugi doktorat z trzech, które mam z pedagogiki, dotyczył kompetencji społecznych i tam postulowałem, by przedsiębiorczość była lekcją, tak jak matematyka albo biologia w szkołach, po to, by kolejne pokolenia Polaków mogły osiągać spektakularne sukcesy międzynarodowe, a przynajmniej samorealizować się w taki oto sposób, jak dzisiaj w teście nam wyszło, żeby zarabiać tyle, ile chce, żeby być szczęśliwym, żeby być wolnym, żeby mieć kontrolę i naprawdę zarządzać od początku do końca swoim życiem, realizując siebie tak, jak chcesz. I przedsiębiorczość to daje. Przedsiębiorczość To wspaniały, fascynujący zawód, który rozwija jak żaden inny i umożliwia Ci poprzez pryzmat skali wymianę nie czasu na pieniądze, ale systemu i wiedzy na pieniądze. Tak więc musicie być na tym szkoleniu, na które teraz niniejszym oficjalnie Was zapraszam. Zobaczcie, kiedy się odbędzie. Kliknijcie w ten link i zapiszcie się jak najszybciej. Inwestycja bardzo, bardzo symboliczna. Zysk i korzyść kolosalne. I na tym właśnie polega dobry wydatek, taki, dzięki któremu zyskacie coś, co pozwoli Wam zrealizować Wasze cele. I Waszym celem może być stanie się przedsiębiorcą, a tak naprawdę stanie się przedsiębiorcą to środek do tego, żeby osiągnąć jeszcze większe cele. Główne są związane z tym, żeby zarabiać bez ograniczeń, żeby móc podróżować wtedy, kiedy chcesz, mieszkać tam, gdzie sobie życzysz i być w życiu sobą, bo to Ci da przedsiębiorczość. Więc ja nie mogę się doczekać, kiedy będę o tym opowiadał. Wykładam to na półtorocznym MBA i teraz pozostaje wielkie wyzwanie dla mnie, jak to wpakować w jedną godzinę, żeby Wam przedstawić to, co trzeba. Ale zajmuję się tym blisko 20 lat, jestem głęboko przekonany, że będziecie zachwyceni. Do zobaczenia, więc zapisz się już teraz. Cześć.